Dzień dobry, dzień dobry, Zaku Board Games, ja jestem Zaku i jak zawsze dziękuję, że jesteście tutaj. I dawno nie było takiego wstępu, kochani, tak samo jak dawno nie było przeglądu gadżetowego, dawno nie było odcinka gadżetowego, czyli nie pokazywałem Wam naprawdę kilku fajnych bajerów, które co jakiś czas dostajemy od naszych partnerów i nie tylko. No a troszeczkę mi się tego nazbierało, sam też porobiłem kilka fajnych rzeczy. No i z tej racji, że dopiero co wróciliśmy po weekendzie, gdzie ogrywaliśmy Don't Starve'a we Wrocławiu, byliśmy na takim pokazie w awarii prądu z Glass Cannon Unplugged, więc niedługo oczekujcie czegoś o Don't Starve na naszym kanale. No ale tak jak wróciliśmy dopiero, to jesteśmy jeden dzień na miejscu i zaraz też wyjeżdżamy do Zakopanego na cały tydzień, a chcę, żeby na kanale coś się pojawiło, więc wydaje mi się, że to jest akurat idealny czas, żeby takiego fillerka zrobić na kanał, żeby pokazać Wam różne fajne rzeczy. Zacznijmy może od tak, zacznijmy od rzeczy, które ja wydrukowałem sobie sam. Pokazywałem to Wam na ostatnim live'ie, który zaczął się jak się zaczął. Ważne, że dociągnęliśmy go do końca i to, proszę Państwa, są mury. To są mury, to są tereny 3D, które ja sam wydrukowałem, znalazłem pliki w internecie, ponieważ takie pliki, wydaje mi się, że chyba na Thingiverse znalazłem takie pliki w internecie są. No i coś takiego wydrukowałem do czego? Do gry, od której dodatek tutaj z żółwiami ninja stoi, czyli oczywiście, że do Białej Śmierci, ponieważ teraz wyszedł ten najnowszy Zombicide od wydawnictwa Portal Games. No i jest taki dodatek terenowy Exclusive, którego można było dostać chyba nawet w przedsprzedaży u portalu, jak się brało ten cały duży pakiet. Nie mam pojęcia, czy to jeszcze jest. Raczej takie rzeczy u nich się dosyć szybko wyprzedają. No jeśli nie zdążyliście, albo po prostu no, nie macie tyle hajsu, żeby zamówić sobie coś drożej, ale z jakimś fajnym bajerem, ale jednak później wpadliście na to, że chcielibyście mieć właśnie jednak takie murki. De facto to się nazywa chodnikami w Białej Śmierci, w White Death, no to właśnie jest taka opcja, żeby sobie coś takiego wydrukować. To jest puste w środku, jak tutaj widzicie, więc nie zżera aż tak dużo filamentu. Trzeba to sobie wszystko skleić. No i ja jeszcze to podrukowałem, ale jaki tutaj jest fajny bajer. Pokażę Wam to na kamerze z góry, ponieważ tutaj mamy dwa rodzaje drabin, ponieważ w samej grze są także drabiny, takie drabiny linowe, które musimy zarzucać, jakby zrzucać z murów, żeby schodzić z nich. O, i to się tak bardzo fajnie tutaj nakłada. I o ile do tych początkowych, pierwszych zombicide'ów miałem takie mieszane uczucia co do terenów 3D, ponieważ one Bardzo przesłaniały to, co działo się na planszy, żeby wszystkie budynki, wszystkie rzeczy robić właśnie jako murki. Ok, te żywopłoty małe jeszcze były ok, takie zniszczone murki, ruiny jeszcze były ok, ale całe budynki, jak ktoś w Zombicide'a grał, no nie było to przejrzyste. A z takimi murami powiem Wam, że my już graliśmy, my zrobimy rozgrywkę, nagramy Wam właśnie rozgrywkę, zaprezentujemy Wam na kanale. To z tym się gra naprawdę super, ponieważ jak mamy chodniki, które de facto są wyniesione, no a wiadomo, na płaskiej kartonowej planszy wszystko jest płaskie, to na kartonie nie ma takiego odniesienia, a tutaj na tych murkach to wygląda po prostu super. Malowanie tego to dosłownie chwila, moment, to po prostu był dry brush z narzuceniem kontrastów tutaj na te dechy. I to, co jeszcze tutaj wydrukowałem, jak widzicie, to są takie kociołki. Ponieważ w samej grze jest tak, że będziemy wylewać zawartość tych kotłów na zombiaki, jak podejdą nam blisko do murów. W ten sposób nawet abominacji możemy się pozbywać, więc naprawdę spoko. I ze schodami jest akurat tak, o, że mamy tutaj takie dynksy, a tu mamy dziurki. I to będziemy sobie wczepiać w ten sposób, dlatego nie będzie to nam się rozjeżdżało. Wydaje mi się, że podlinkuję Wam modele do tego, także jeśli macie drukarkę 3D albo macie kogoś, kto drukuje, no to będziecie mogli sobie właśnie takie bajery do swojego Zombicide'a zrobić, jeśli, no właśnie, jeśli niestety ominęła Was możliwość kupienia takich terenów 3D, abyście coś takiego chcieli. I dobra, to robiłem ja, a teraz pokazuję Wam rzeczy, które dostałem. Zacznijmy sobie od Arcsa i to powiedziałbym, że jest takie combo, ponieważ do Arcsa mam różne fajne bajery od w sumie trzech różnych firm. Jedno leży tutaj obok mnie, więc może najpierw do tego przejdziemy. Od Gaming Forge'a. Gaming Forge robi naprawdę bardzo fajne rzeczy, dodatki, głównie nakładki, jakby zamienniki planszetek, czy właśnie jakby podstawki pod planszetki z drewna, ze sklejki. Podejrzewam, że to jest jakiś rodzaj MDF-u z taką drewnianą okleiną naturalną, żeby to naprawdę bardzo, bardzo ładnie wyglądało. Plus tego wszystkiego jest taki, że widzicie, macie magnesiki. Oczywiście jest pleksa, zaraz pokażę Wam to nieco lepiej, ale tu są magnesiki, czyli to bardzo ładnie się przechowuje, ponieważ widzicie, to jest idealne, wszystko się nam tutaj zgrywa. Amerykanie mają bardzo ładne określenie na to, że takie coś jest stackable, że się stakuje na sobie. No ale właśnie, widzicie, że mamy tutaj pleksi i właśnie mamy miejsce na naszą planszetkę gracza, jeśli chodzi o Arcsa. Więc będziemy sobie to wkładać tu, będziemy nakrywać pleksi, ponieważ ok, to co jest minusem na pewno w tych planszetkach, to jest to, że w Żadnej wersji nawet nie można dokupić tego, żeby to było podwójne. Więc właśnie taka pleksa nam tutaj działa w ten sposób, że to już jest podwójne. Jak będziemy umieszczać tutaj żetony, one będą pod lekkim kątem, no i nie będzie nam tutaj się nic przesuwało. Tak samo mamy miejsca na kosteczki, mamy miejsca na nasze trofea, na więźniów, więc coś takiego, taka organizacja jest naprawdę fajna. Tak samo tutaj mamy miejsca na nasze stateczki. Mogę już powyciągać stateczki. Mamy miejsca też na naszych agentów, na nasze budynki. O, więc tak jak od góry tutaj widzicie, co prawda nie pod kolor w tym momencie, bo to jest biały gracz, no ale widzicie, to się tak tutaj mieści. Mieszczą się tutaj właśnie nasze żetony miast, a tutaj nasze żetony portów kosmicznych, stoczni. Jeśli chcielibyście mieć takie drukowane 3D, no to też je sobie tutaj możecie położyć. Akurat te od Gamu, o których zaraz Wam tutaj powiem, to nie wchodzą. Tutaj się panowie nie dogadali, jeśli o to chodzi. Ale czy to jest jakiś problem? Wydaje mi się, że nie. I tutaj właśnie są wszystkie miejsca na te komponenty i to naprawdę bardzo ładnie tutaj siedzi. I no, ja lubię mieć tak wszystko fajnie, ładnie zorganizowane. Nawet widzicie, ta część tutaj też jest na magnesy i także się odpina, gdybyście sobie tego życzyli. Dlatego takie nakładki na planszetki od Gaming Forge'a, ja uważam, że to jest coś, co naprawdę warto mieć. A teraz pokażę Wam dalej, co ja mam tutaj do Arcsa, albo obrócę stateczki. No i jak graliście w Arcsa, to już wiecie, że te stateczki w tym momencie wyglądają troszeczkę inaczej. A dlaczego? Ponieważ mają naklejki. Mam naklejki na statki, na wszystkie stateczki, które tutaj są. Mam naklejki na kosteczki oraz, uwaga, mam naklejki na agentów. I jeśli chodzi o tych agentów, agenci różnych graczy są przedstawieni inaczej na tych naklejkach. Także tak tutaj będą wyglądali czerwoni. No i jeszcze są jasne, że agenci koloru białego. Więc w tym momencie nawet możemy sobie sprawić, że te pionki są asymetryczne. Jeśli chodzi o te naklejki, to te naklejki możecie znaleźć od u Pimp My Meeple. Także to jest stronka na fejsie, możecie wejść sobie tam na Pimp My Meeple, zobaczyć, co tam jest w ofercie. Wiem, że na pewno są jeszcze bardzo, bardzo ładne, które mi się podobają, naklejeczki do Roota, chociaż wiem, że wiele osób twierdzi, że jednak mipelki do Roota w swojej oryginalnej wersji są najpiękniejsze na świecie, ale jeśli chcielibyście usprawnić sobie też do Roota, no to tam na Pimp My Meeple, na stronie na fejsie wszystko znajdziecie. Oczywiście linki do wszystkiego tutaj, co widzicie, podrzucę w opisie tego filmu. Ja powiem tak, jeśli chodzi o figurki te z Deluxa do Arcsa versus Meeple, to my na samym początku, tak wiadomo, figurki, plastik, no bo super, to jest w końcu Deluxe, to jest upgrade, no to będziemy tylko upgrade'ami grali, tak?
Ale później stwierdziliśmy, że jednak tymi drewienkami się chyba gra lepiej. Że jeśli chodzi o te drewienka, mówiłem o tym w recenzji Arcsa, że dużo łatwiej zaznacza się, które są uszkodzone, a które są nieuszkodzone, bo te plastikowe stateczki niestety, ale lubią się wywalać. Także jeśli korzystacie z drewienek, nie chcecie wydawać tam chyba ponad 200 zł nawet na te figurki, no wiem, że były drogie, nie chcecie wydawać tyle hajsu, to za naprawdę skromną część tych pieniędzy możecie sobie sprawić, żeby wasze drewienka wyglądały naprawdę spoko. Wydaje mi się, że w jakichś przybliżeniach, w jakichś ujęciach, przebitkach wszystko postaram się Wam pokazać tutaj nieco lepiej, bo na takiej kamerze może to nie być jakoś super widoczne. No więc właśnie, jeśli też Wam się podobają takie spimpowane naklejkami drewienka, to Pimp My Meeple, a teraz pokazuję Wam właśnie resztę rzeczy, którą mam tutaj do Arcsa, co ja sobie tutaj wyciągam właśnie, już widzicie, wyciągam poszczególne to tacki, ponieważ mam tutaj insert. Jeśli chodzi o ten insert, to jest insert od gamu.pl. Jeśli chodzi też o wszystkie rzeczy od gamu.pl, no to oczywiście będziecie mieli kod zniżkowy, kod rabatowy z kodem ZAKU, to wszystko jest 10% taniej. Więc jeśli chcielibyście mieć coś takiego, ja już Wam to wyciągam. Dobra, nie będę wyciągać absolutnie wszystkiego. Macie podstawki od gamu.pl z całym insertem podstawki dla poszczególnych graczy, więc to też jest fajne, że nie musicie wszystko trzymać tam w jakichś torebeczkach, tak? Tylko wyciągacie taką tackę, dajecie osobie i już każdy ma swoje, będzie wykładać, naprawdę setup jest wtedy dużo, dużo szybszy, ale też macie tutaj pudełka na karty. Ja to mam wszystko zakoszulkowane, więc od razu widzicie, że to się mieści. Tutaj mam też karty z dodatku, więc tak, jak najbardziej to się tutaj mieści. Mamy przede wszystkim opisane, tak? Karty liderów, karty wiedzy, karty gildii i komunikatów. Możecie sobie to w ten sposób właśnie przechowywać. Także chyba nie muszę mówić, że setup tu też jest dużo szybszy, bo macie wszystko posegregowane, wyciągacie, stawiacie i od razu macie do grania, tak? Proszę bardzo, ponieważ tego Wam jeszcze też nie pokazałem. Jeszcze wracając do Pimp My Meeple, naklejki także są na ten dynks inicjatywy. Ja ostatnio na wszystko takie rzeczy, na wszystkie takie rzeczy lubię mówić dynksy, nie wiem dlaczego. Spodobało mi się to określenie po obejrzeniu pierwszego Spider-Verse, tego wiecie, tej kreskówki. Dynks do oznaczania rund, na niego także tutaj będą dwie naklejki, no ale wracając do tych wszystkich pudełeczek, mamy także pojemniki na nasze surowce, mamy pojemniki na też inne rzeczy. Jak widzicie, ja tutaj to mam w protektorkach, które już miałem dużo, dużo wcześniej, także nawet to w tych grubych tutaj protektorach, w tych kapsułkach to się mieści, ale jakbyście nie mieli takich rzeczy, takich kapsułek, to to, co ja tutaj mam jeszcze od Gamu, to są, proszę Państwa, osłonki. To są takie czarne osłonki, takie kapsułki, w które też możecie sobie schować swoje żetony, żeby to Wam się nie porozwalało, ale też jeśli chodzi o te osłonki, to są one na Pozostałe żetony pokażemy na żywo w praniu, jak się zakłada te osłonki. Mamy taki dynks deklarowania ambicji. Wkładam sobie to w jedną część. Ok, tutaj są negatywy, porozdzielane jest wszystko bardzo ładnie. W jedną część i na to nakładam drugą część. I to wszystko ściskam i jest. I w ten sposób mam taki kartonowy żeton, taki kartonowy kafelek teraz ma swoją osłonkę, także na pewno mi się nie ściura, jak ktoś będzie z nim brutalne rzeczy robić. Więc takie osłonki zawsze są spoko. Już Wam kiedyś pokazywałem takie osłonki, z tego co pamiętam to z gier bez prądu, pokazywałem Wam na Gry o Tron. Na pewno do Gry o Tron i do czegoś jeszcze, chociaż tamte były żywiczne. I powiem szczerze, że jak tamte były żywiczne, a nie z filamentu, te są drukowane na filamencie. Te z żywicy, później jak ja sobie to wszystko robiłem, jasne, było ich troszeczkę więcej na wszelki wypadek, ale te żywiczne, no niestety lubią strzelać. Szczególnie przy takim ściskaniu właśnie. A z tymi nie strzeliła mi ani jedna, nie było żadnych problemów. No dobra, ale oprócz tego, oprócz insercika, mamy jeszcze jedną naprawdę bardzo fajną rzecz. No i ja ubolewam, że akurat tego nie ma w oryginalnym Arcsie, że tego nie ma w tym dodatku Deluxe z figurkami, ponieważ tego akurat, szczerze mówiąc, mi tam w Arcsie brakowało, a są to modele miast. Jak tutaj widzicie, na każdej tacce dla każdego gracza są 3D stocznie, czyli te porty kosmiczne, oraz są 3D miasta. Są miasta i to naprawdę wygląda fajnie, ponieważ czasami bywało tak, że w tych rozgrywkach te żetony gdzieś tam się chowały, gdzieś tam niknęły. Czasami niektórzy ustawiali sobie specjalnie swoje floty, tak żeby zakrywać te miasta cenne na dosyć cennych planetach, żeby nie było widać. Takie trochę oszustwo, ale niektórzy też grają. No tak było, a z tym jest to dużo, dużo bardziej widoczne i ja wiem, że żetony są dwustronne, ponieważ jest uszkodzona wersja i nieuszkodzona wersja. I tutaj zostało to zrobione tak, że mamy takie specjalne nakładki, czyli jak mamy na planszy miasto, to wkładamy w taką właśnie nakładkę uszkodzenia, no i wiemy wtedy, że dane miasto czy stocznia jest uszkodzona. Naprawdę bardzo fajny bajer i jak widzicie w tym insercie tutaj się naprawdę wszystko bardzo ładnie mieści. Jest też oczywiście pudełeczko na kości, które tutaj mamy, kości bitewne, jest ładnie wszystko podpisane, podzielone, więc też spoko. No i co, to było wszystko, jeśli chodzi o Arcsa, ale teraz jak już też pokazałem Wam coś fajnego od Gaming Forge, to mam jeszcze jeden fajny bajer, który Wam pokażemy w praniu, jak niedługo będziemy robić rozgrywkę do Bloodborne'a. I to są kolejne fajne drewniane rzeczy do Bloodborne'a, ponieważ jak tam mamy w Bloodborne'ie planszetki, mamy planszetki graczy, mamy planszetki wrogów, no różne rzeczy, to tutaj też mamy nakładki, żeby wszystko sobie ładnie zorganizować. Też jak widzicie tutaj na bokach są magnesy, więc to super się naprawdę przechowuje. No i tak, Mamy planszetkę na kartę rozdziału, na kartę rozwinięć, znaczy kartę ulepszeń. Mamy tor, powiedzmy to, czasu w grze, postępu gry. Mamy też specjalny rowek na karty, więc to się naprawdę przydaje. Mamy dodatkową kartę na planszetki wrogów, na ich karty walki, które będziemy odsłaniać, a później przetasowywać. Jak widzicie, też na wrogów wszystko jest oznaczone, ponieważ no jak graliście, no to wiecie, że tam mamy... Wrogowie są podzieleni na trzy różne typy, w zależności od tego, jak przygotujemy. No i mamy także planszetki dla naszych tropicieli, czyli na dużą kartę zdradliwej broni, czyli tutaj będzie nasza postać, jaką bronią walczymy, na nasze karty, na talię, na odrzucone, no i też na kartę broni. Mamy miejsca na tętnienia krwi, na jakieś stany, punkty życia, no wszystko tutaj ładnie jest. Jak widzicie, są także cztery planszetki dla każdej postaci. No i tak jak mówiłem, to w praniu Wam pokażemy nieco później, jak będziemy robić rozgrywkę w Bloodborne'a, ponieważ teraz był dodruk i dostaliśmy nowe, fajne rzeczy. Także kolejny bajer, który ja tutaj mam Wam do pokazania, do tego rozgrywkę już robiliśmy. Robiliśmy naprawdę według mnie bardzo klimatyczną, cosplayową rozgrywkę, więc jak nie widzieliście do pojedynku od Śródziemie, no to koniecznie sobie to zobaczcie. Ale co ja tutaj mam? Ja tutaj mam od Gamu insercik. Insercik i jeszcze coś do tego, zaraz Wam pokażę. Ok, dopiero co pokazywałem Tomery i przełożyłem jeden żeton tu, no ale jak to jest złożone, to nic się tutaj nie powinno wysypywać. I przede wszystkim mamy taki piękny, złoty insert. Nawet pod kątem sobie trochę patrzymy, no to właśnie mieni to się na złoto, ponieważ to jest takiego metalicznego, złotego filamentu. Bardzo to pasuje do tej gry, powiem szczerze. No ale właśnie, co tutaj jeszcze mamy? Mamy też tak samo protektorki, ponieważ tak jak mamy żetony sojuszy, jak nam się uda zdobyć sojusz podczas gry, no to wtedy dostajemy taki żeton, no i te żetony podczas gry mają jakieś działanie. I mamy tak samo, mamy protektorki, które także są metaliczne, czyli tutaj jest taki, powiedziałbym to miedziany kolor, no i też mamy w takim kolorze srebrnym, ponieważ same żetony są też w takich dwóch różnych kolorach, więc to naprawdę spoko. Na tor pogoni, czyli na te piękne, piękne akrylowe tutaj, znaczy karton na akrylowym torze, czyli ten tor pogoni, jak tam Nazgule nas będą ścigały, to na to oczywiście mamy osobny osobnik, nie wiem dlaczego chciałem powiedzieć osobnik, pojemnik. Mamy też na wszystkie nasze wojska, chociaż nie wiem, czy dobrze to powkładałem tu i tam, ale też mamy pojemnik na hajsy. Chociaż tutaj mamy jeszcze dwa, więc podejrzewam, że te wszystkie wojska powinny wejść do tych tutaj dwóch. Ale jestem leniwy, więc wrzuciłem sobie wszystko naraz do jednego. Jest miejsce, tak? Jest miejsce jeszcze na przyszłość, jakby były jakieś dodatki. A z tego co wiem, to dodatki zostały zapowiedziane do tego, więc Dobrze, że w takim insercie więcej miejsca jest. No jak widzicie, też mamy insercik na karty. Od dołu możemy sobie to podważyć, ponieważ tutaj mamy dziurkę na palec. No i mamy na te nasze karty. Jest tu jeszcze masa, masa, masa miejsca, więc dużo się tego jeszcze tutaj zmieści, ale dodatkowo mamy wydrukowane hajsy, czyli mamy monety, żetony. Ok, jasne, to jest druk 3D, więc z drugiej strony nie będzie to wyglądało aż tak fajnie, jak z tej jednej strony, no chyba że nie wiem, że skleicie sobie to jakoś razem, żeby było grube mega i z dwóch stron wyglądało tak 3D. Ale jak dla mnie coś takiego tutaj jest absolutnie spoko. I to jest bardzo dobry zamiennik do, zobaczcie, zwykłych, nudnych monet, które tutaj, kartonowych, które są w grze. Więc coś takiego super bajer jak dla mnie. No i że to jest z druku 3D, takiego metalicznego filamentu, no to znowu nie będziecie musieli wydawać pierdyliard złoty, żeby kupować sobie dodatkowe monety za więcej hajsu niż kosztuje sama gra, ponieważ sama gra, no powiedzmy sobie szczerze, nie jest jakoś super droga. A jeśli takie monety byłyby metalowe, no to wydaje mi się, że przynajmniej z te 100-120 zł gdzieś by kosztowały za same metalowe monety. A tutaj w tym zestawie, który tu jest, no to tak jak mówiłem, są protektorki, jest insert, dużo, naprawdę dużo, dużo fajnych rzeczy. No i przypominam, że od Gamu, znaczy do Gamu od nas też jest zniżka. Jest te 10%, ale od Gamu dostałem jeszcze kilka różnych fajnych rzeczy, więc też Wam je tutaj pokażę. Po pierwsze coś bardzo prostego, jednoczęściowe dice towery. Jeśli chcecie mieć coś na wasze kosteczki, do rzucania kosteczkami, no to są dice towery. Ja powiem tak, Maria przyszła i powiedziała, o, jakie ładne, a ja mówię, że to trochę wygląda jak taki perforowany karton, a żona mnie uświadomiła, że teraz coś takiego jest modne, że doniczki, akcesoria różne i tak dalej właśnie wyglądają teraz tak. No powiem szczerze, nie wiem, nie znam się, skoro ona mówi, że taka jest moda, no to taka jest moda. Także bardzo prosty Dice Tower, jeśli chcecie sobie porzucać kosteczkami albo macie w ekipie kogoś, my mamy w ekipie kogoś, kto jak rzuca kosteczkami, to nie dosyć, że 2 minuty miesza, to wywala jeszcze poza stół. Więc dla takich osób są Dice Towery. To jeszcze coś, czego nigdy w domu nie ma za dużo, naprawdę, obojętnie ile ja bym miał tacek, to zawsze tych tacek niestety, ale będzie za mało. Jak widzicie, macie je tutaj w najróżniejszych kolorach i one są tak samo, jak mówiłem, odnośnie tych tacek od Gaming Forge'a, że są stackable. No i też, jak widzicie, są one w trzech różnych rozmiarach. Dlatego różnokolorowe tacki na kości, na żetony, na surowce, na komponenty, na cokolwiek tylko chcecie. Zobaczcie, ile tego jest, ile jest tych tacek, jest ich bardzo, bardzo dużo. A jak włożę to wszystko, powkładam jedno w drugie, no to nie zajmuje to dużo miejsca. No ale właśnie mamy jeszcze te tak zwane gamuple, czyli drukowane na drukarce filamentowej mipelki, tak, od Gamu, dlatego Gamuple, ale w różnych wersjach, ponieważ to są, ja je tak tutaj położę do górnej kamery, żebyście widzieli, są takie serie, czyli są wersje, powiedzmy to science fiction. Dlaczego Cthulhu jest w wersji science fiction? No dobra, może to trochę pasuje, chociaż właśnie Cthulhu, ale w przyszłości w takim science fiction, wiecie, w takim kosmosie, ale jednak Cthulhu. Może takie połączenie byłoby fajne, no chyba że jest gdzieś takie połączenie, a ja o tym nie wiem. Wiem, że Cthulhu się często łączyło ze steampunkiem. W Machina Arcana było takie połączenie, ale sci-fi i Cthulhu? No na pierwszą myśl mi nie przychodzą takie gry. Sci-fi Cthulhu w takim uniwersum, ale okej. Mamy tutaj, no właśnie, co to są te gamuple? To są, proszę Państwa, mipelki zamienne do niektórych gier. Więc jak macie takie malutkie, drewniane, smutne, brzydkie mipelki, no to możecie zastąpić je sobie takimi, czyli na przykład takie mipelki sci-fi byłyby idealne do, powiedzmy to, brzdęka w kosmosie, tak? A jeśli chcielibyście mieć zamienne mipelki do innego brzdęka, no to tutaj mamy kolejną serię takich właśnie gamupli mipelków i to są magowie, jakieś szkielety, jacyś rycerze, łucznicy, awanturnicy, no są inne różne mipelki. Ci, co są takimi rycerzami w zbrojach, to też są zrobieni z tego metalicznego filamentu. O, mamy tu jakiegoś łotrzyka chyba nawet, jakiegoś rycerza w pełnopłytowej zbroi. No to właśnie do takiego, powiedzmy to, brzdęka, czy do innych tego typu gier, właśnie gdzie są smutne, małe, zwykłe mipelki, to możecie sobie wziąć takie mipelki właśnie zamiennie. I powiem szczerze, że jak pierwsze co to zobaczyłem, to pomyślałem sobie, że one są trochę cienkie i że może mi się to wywalać, ale jak tak zacząłem sobie nawet na playmacie, a na playmacie to szczerze mówiąc jest dużo bardziej chybotliwe, no to tak jak to sobie stawiam, to nie mam raczej większego problemu, że coś mi się wywala, ponieważ mówię, bałem się, że one nie będą mi do końca chciały stać, ale wiadomo, jak ktoś i tak i tak się zachowuje jak słoń w składzie porcelany przy graniu, no to będzie je strącać. Co ja tutaj jeszcze mam, jeśli chodzi o te gamuple, to mam tutaj tego bardzo, bardzo dużo. I to jest coś, co zapomniałem Wam pokazać do Arcsa. No i okej, wyciągnąłem tylko troszeczkę tego, ponieważ, no jak widzicie, tak, w tych torebkach jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. I to jest kolejna rzecz, którą możecie sobie dołożyć do Arcsa. Jeśli nie chcecie grać właśnie tymi figurkami, albo na przykład jeśli nie kręcą Was naklejki, bo no nie wiem, no chcecie mieć jakiś większy bajer, jakieś jednak figurki i też chcielibyście sobie spersonalizować te swoje frakcje. Czyli jak widzicie też każdy ten mipelek wygląda troszeczkę inaczej. Wszystkie statki tutaj także wyglądają inaczej. Powiedziałbym trochę, że serce mnie boli na te kolory, które tutaj są, ponieważ ja ostatnio mam jakąś fazę na granie żółtymi, prawie zawsze wybieram kolor żółty, a moimi absolutnymi faworytami, jeśli chodzi o te mipelki, to są te takie ktulaśne potworki, które no widać po ich szatach, że są pod kolor biały. Fajnie jakby były żółte. No i też jeśli chodzi o kolejną sprawę z tym przewracaniem się, czy nie przewracaniem, ponieważ to, czy dany element stoi, czy dany element leży, to jest bardzo, bardzo ważne akurat w Arksie, żeby zaznaczać pojazdy uszkodzone i pojazdy sprawne, ale akurat to, jak to działa, czy one się nie wywalają same z siebie i tak dalej, to to już przetestujemy w rozgrywce, ponieważ podejrzewam, że właśnie tych elementów będziemy używać w gameplayu w rozgrywce do Arcsa, który też chcielibyśmy nagrać jak najszybciej, ale przed nami jest kilka też innych rozgrywek. Jest rozgrywka w Białą Śmierć, jest rozgrywka w Bloodborne'a, to może kolejny właśnie później będzie Arcs. No ale zobaczymy, jak to będzie. A to według mnie byłoby chyba wszystko, co miałem Wam dzisiaj tutaj do pokazania. Dajcie znać, który gadżet spodobał Wam się najbardziej, co jest Waszym absolutnym faworytem, co byście chcieli dorwać. Ja powiem szczerze, jestem bardzo, bardzo dumny z tego, co tutaj wydrukowałem i pomalowałem z tych murków do Białych Śmierci. Fajne też są te nakładki. Ja powiem tak, zawsze lubię, jak jest taka nakładka z pleksji. Wiecie, jak to jest Arcs i to wszystko tutaj, ta jakby okleina byłaby jeszcze w jakimś takim galaksji kolorze mieniącym się, to już w ogóle byłoby ekstra, jeśli chodzi o takie planszetki. Dla mnie dużym wow też był ten insert do pojedynku o Śródziemie, szczególnie użycie tych metalicznych kolorów, że to jest takie złote, to jest takie fajne. Co do tych mipelków, ja powiem tak, muszę to wszystko jeszcze potestować, muszę sprawdzić to. Tak jak mówiłem, będziemy testować te arksowe mipelki w praniu, ale też no, zmiękło mi serce, jak zobaczyłem te naklejki na Arcsa. I podejrzewam, że w takich normalnych rozgrywkach będziemy sobie właśnie korzystać ze zwykłych drewienek z tymi naklejkami. Pomimo tego, jak te gamuple naprawdę fantastycznie wyglądają i te ktulaski. No, jakbym mógł, to bym grał właśnie tymi ktulaskami, a wszyscy inni niech sobie grają drewienkami z mipelkami. No nie mógłbym się zdecydować na coś tak, wiecie, w 100%. Kurczę, wszystko mi się podoba z tego, co dostałem. Ale tak jak mówiłem, dajcie znać, co Wam się najbardziej podobało. Dobra, i chyba będziemy kończyć, ponieważ widzę już, która minuta tutaj leci. No ale miał być fillerek, tak? Miał być fillerek, więc można trochę sobie polać wody, można trochę pogadać. Podejrzewam, że w tym czasie to nie wiem, chyba na GWOT nie będziemy wchodzić, bo z dzieciakami będziemy, ale może jakieś morskie oko albo coś, nie wiem, zobaczymy. A tymczasem to byłoby wszystko. Pamiętajcie, że jeśli chcielibyście akurat od Gamu coś z tego, co tutaj Wam pokazywałem, no to macie kod, macie rabat 10% na kod ZAKU. Także zamawiajcie naprawdę bardzo, bardzo fajne bajery, jeśli chcielibyście sami sobie podrukować takie murki, no i znaleźć to wszystko, to tak jak mówiłem parę razy, linki do wszystkiego znajdziecie w opisie tego filmu. A tymczasem to było wszystko. Ja dziękuję wszystkim partnerom, firmom, które powysyłały mi te gadżety dla mnie i do pokazania Wam. No i dziękuję Wam samym też za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnym materiale. Jeszcze raz dzięki wielkie i na razie hej.